Dlaczego po 2 latach zdecydowałem się przejść z giełdy Bybit na BitGet? Ja zaczynałem od Bybita, wcześniej miałem jeszcze Binance'a, ale tylko chwilę. Ja przechodziłem na BitGet jeszcze przed wejściem MiCA i wpływem tego na Bybit, no bo zobaczcie teraz, co się dzieje. Chcę sobie przejść na swój profil, klikam i mam jakieś okienko tutaj, usługa ograniczona, nie mogę wejść w swój portfel, serio. Muszę dać powrót na stronę główną, no i tyle. Jakoś muszę to obchodzić, żeby tutaj się dostać. Po drugie, nie ma już launchpooli, launchpadów, coś, z czego korzystam cały czas. Na BitGet jestem od miesiąca, a zobaczcie, że brałem udział tam w launchpoolu Thread, dostałem tyle tych tokenów o takiej wartości. Niedawno jeszcze Jumbo, 53 dolary dostałem. I to jest wszystko w styczniu. Stablecoiny mam na stakingu 13%, w miesiąc 20 dolarów. TAO mam na 15%. Po trzecie, interfejs. Te statystyki na Bybit, jeżeli chcecie się dowiedzieć, czy na jakimś tokenie, który skupujecie na przykład od roku, albo nawet od miesiąca, jesteście na plus, minus, no nie da się tego sprawdzić, bo to pokazuje błędne dane i skupia się ogólnie na całym koncie, a nie na poszczególnych projektach. Tak na BitGet, zobaczcie, mam tutaj na przykład Solanę i od razu widzę, czy jestem na niej na plus, minus, ile już zarobiłem ogólnie. I to się kalkuluje w czasie rzeczywistym, jeżeli sprzedam, zrealizuję zysk, kupię znowu i tak dalej, to ten tutaj zysk będzie podliczany. Mogę też sobie wejść w bardziej tutaj szczegółowe dane. Nawet handlując tutaj z boku cały czas widzę, ile tego mam, ile jestem na plus. Po czwarte, debilne, ujednolicone konto. Mamy finansowanie i ujednolicone, które już było później wymagane, na początku nie trzeba było tego mieć. Nie ma po prostu spot i futures, tylko mamy jedno konto do wszystkiego. Na BitGet jest po staremu, mam spot, earn, tutaj gdzie mam te stablecoiny, no i mam też futures. Jeżeli chcę grać na dźwigni, przelewam sobie tutaj i gram tylko tym. Mam to oddzielone i to serio jest ważne. Także serio, jeżeli chcesz założyć sobie konto na giełdzie albo chcesz ją zmienić, bo cię denerwuje, tak jak mnie denerwował Bybit, no to pomyśl o BitGet. Najlepiej załóż sobie konto z mojego linku, który znajdziesz w bio na Telegramie. Zakładając konto z mojego linku, będziesz miał niższe opłaty oraz będziesz kwalifikował się na bonusy. Na Telegramie cały czas robię jakieś airdropy i tak dalej. Już niedługo ruszy też pensja tradera. Jeżeli nie wiesz, co to jest, no to sprawdź sobie na Telegramie w przypiętej wiadomości, tam jest opisane. Masa tego jest, ale abyś dostał te bonusy, no to musisz mieć konto właśnie z mojego linku.